Dzień dobry Państwu, Zwierzę w kamerze, odcinek kolejny. Natalia, Antonina i Adrian, serdecznie zapraszamy. Tak jak sygnalizowałem w poprzednim odcinku, spacery to nie tylko aktywność fizyczna, to też potrzeby fizjologiczne.
Dzień dobry.
Wiadomo, że jak jest szczeniak, to wychodzimy częściej, bo to jest jeszcze kwestia odpowiedniego przyzwyczajenia dla psa, to wszystko jest nieuregulowane. Natomiast jak to jest, kiedy on już jest dorosły? Czy te sztandarowe 3 wyjścia z psem to jest optimum?
Znaczy to jest powiedzmy jakiś tam punkt wyjścia, natomiast musimy to też dostosować indywidualnie do swojego czworonoga. Nie jestem, broń Boże, przy skracaniu, więc powiedzmy te 3 wyjścia to jest minimum. Natomiast jeżeli mamy do czynienia z psami małej rasy, które trochę słabiej trzymają swoje potrzeby fizjologiczne, tudzież z psami starszymi, no to musimy dodać jeden spacer, tudzież dwa. Nie mówię tutaj o spacerach tych długich, bo powiedzmy dłuższy powinien być jeden, no maksymalnie dwa. Natomiast tym optimum takim idealnym będzie jeden dłuższy spacer, natomiast pozostałe są spacerami fizjologicznymi, więc przysłowiowe wyjście na siku i kupę, no to musimy dostosować do naszego czworonoga. Zazwyczaj są to 3 spacery, 4, w skrajnych przypadkach 5, ale mówimy tu już na przykład o zwierzętach też starszych.
A gdybyśmy mieli to umiejscowić na osi czasu, to ten pierwszy spacer byłby zaraz po naszym przebudzeniu, a ten ostatni tuż przed snem psa?
Dokładnie, tuż przed snem psa i tuż przed snem naszym. Bardzo często jest tak, że zwierzę trochę reguluje sobie też jakby swoją dobę do naszej doby, czyli na przykład w momencie, kiedy my wstajemy, no to on wie, że pies, że wstaje razem z nami, jest pierwszy spacer, jest pierwszy posiłek, idziemy do pracy, no to wiadomo, śpi, odpoczywa, a w momencie, kiedy wraca cała rodzina do domu, zaczyna się aktywność jego, czyli jest ten tak zwany dłuższy spacer, zabawa z rodziną, kolejne karmienie, no i później już dostosujemy sobie do jakby naszego trybu życia i dodatkowo tych spacerów dołączamy. Często też jest tak, że pracujemy na zmiany, więc mamy możliwość jeszcze, pomijając ten spacer poranny, dołożyć sobie spacer przed wyjściem do pracy, czyli około godziny na przykład 10, 12, zależy wszystko, o której nauczymy naszego psa wychodzić na ten pierwszy tak zwany siku, czy to jest pies, który wytrzyma nam spokojnie do godziny jakiejś 7, 8, czy są też takie psy, o które budzą się o godzinie 5 rano, no i już przysłowiowa toaleta musi być prawie że ze świtem.
Troszeczkę się uśmiecham, bo ten wariant, kiedy my idziemy do pracy, a pies odpoczywa, to taki raczej optymistyczny, bo raczej nie znam kogoś, kto no nie spotkałby się po powrocie z tejże pracy ze zniszczeniami na przykład w domu.
Znaczy to jest tak, ze szczeniakiem to nie jest tak łatwo. Gdy korzystamy z klatki kenelowej, to już mamy jakby ograniczoną przestrzeń, gdzie pies ma do niej dostęp. Jest też taka zasada, że prawidłowo socjalizowany pies, który nie będzie sobie wyszukiwał dodatkowego zajęcia, nie będzie się nudził, to po prostu ten czas naszej nieobecności Będzie to traktował jako czas na sen i na regenerację. W momencie, kiedy przychodzimy do pracy, no to z pracy, no to wtedy będzie zabawa. Natomiast nikt nam też dodatkowo nie zabroni, wykorzystując na przykład pod naszą nieobecność, zostawienie psu na przykład zabawki interaktywnej, tudzież konga nałożonego, wypełnionego smakołykami albo piłki podobnej jak ma Tośka, gdzie się wkłada tutaj w dziurkę smakołyki. No i pies w trakcie na przykład zabawy dodatkowo sobie tą zabawkę czy gryzie, czy puka łapą, próbuje te smakołyki wydostać. Jeżeli to jest kong na przykład uzupełniony jakąś tam pastą, pasztetem, no to ten pies wtedy też wylizuje. Pamiętajmy, że wylizywanie też dodatkowo uspokaja naszego czworonoga, więc on jakby zajmując się swoimi psimi rzeczami dodatkowo się zmęczy i jakby czymś zaangażuje. Natomiast nie będą to nasze buty czy róg od krzesła. Jeżeli nie będziemy przestrzegać zasad i pies będzie brał wszystko do pyska, co popadnie w mieszkaniu, czy aha, mam ochotę pogryźć sobie nogę, czy poszarpać dywan, my na to nie będziemy reagować, no to dla niego również zabawką będzie dywan czy noga. Więc musimy jakby go uwarunkować na to, że jego zabawkami są zabawki stricte te psie, a nie nasze przedmioty. No i wtedy mamy jakby połowę problemu z głowy.
Spotkałem się z taką opinią, która mówi, że nie warto psu poszerzać ilości wyjść. Na przykład gdy mamy urlop i prawda, spędzamy go w domu, możemy wychodzić częściej z psem, bo to rozregulowuje metabolizm zwierzaka.
Znaczy się, to jest tak, że jeżeli jest pies przyzwyczajony do danych tam wyjść, no wiadomo, że jeżeli mamy też urlop, no to urlop spędzamy zazwyczaj aktywnie, czyli wyjeżdżamy sobie w góry, nad morze, do rodziny, więc pilnujemy tych stałych pór, gdzie było załatwianie się na przykład przed jedzeniem, czy kiedy pies jest karmiony, no bo tutaj mówimy bardziej o metabolizmie. Natomiast jeżeli mówiąc przysłowiowo, nasz pies jest przyzwyczajony, że wytrzymuje do danej godziny, no to ten mocz jakby też się zbiera w odpowiednich ilościach. Później się robi jego zagęszczenie. Więc nasz pies będzie też jakby fizjologicznie pilnował tego, że zbliża się czas, kiedy czuje się bardziej pełny i musi się załatwić. Jeżeli to jest okres urlopowy, no to wiadomo, że jesteśmy gdzieś tam na spacerze, no to nie ściągamy psa krótko na smyczy, no bo jak już gdzieś idziemy, no to i też pozwolimy mu się załatwić jakby dodatkowo. Natomiast kwestia jakby rozregulowania, nasz urlop sam też jest dodatkowym rozregulowaniem, no bo jakby zaburzamy cykl dobowy psa poprzez to, że no nie wychodzimy do pracy, nie ma czasu, gdzie teoretycznie on sobie w tym momencie odpoczywa, tylko jest gdzieś tam z nami. Więc no niestety trochę po urlopie, czy jak mieliśmy do czynienia z pandemią, musimy na nowo wrócić do tych starych przyzwyczajeń. Gorzej to jest w momencie, kiedy kupujemy szczeniaka w okresie pandemii i pracujemy na pracy zdalnej, wychowujemy, że cały czas ktoś jest w domu, nie wychodzimy na jakieś tam duże zakupy, nie wychodzimy sami, cały czas mamy psa ze sobą, no a raptem przychodzi ta realna nasza rzeczywistość, którą my znamy, a niekoniecznie pies, no to tu już trochę się robi problem.
Teraz troszeczkę prywaty. Każdy, kto ma psa, i tutaj mam w tym momencie na myśli osobnika męskiego, kojarzy czynność, którą się obiegowo nazywa oznaczaniem terenu. No dla mnie to jest niepojętne, że oddawanie potrzeb fizjologicznych można sobie dawkować, co mój piesek namiętnie czyni, ale ogólnie wokół całej tej czynności narosło wiele mitów. Zacznijmy może od tego, co to w ogóle ma dla psów, jakie to ma znaczenie dla psów, co to w ogóle za czynność.
Znaczy to jest tak, przede wszystkim poznaczanie terenu. Kiedyś wilki znaczyły swoje terytorium, znaczyły też bardzo często to tak zwanymi gruczołami okołoodbytniczymi, czyli w momencie, kiedy załatwiały się robiąc kupę. Dodatkowo wydostawała się z odbytu, właściwie z gruczołów, no ale powiedzmy już tutaj nie wchodząc mocno w fizjologię, przy załatwianiu się dodatkowo z kupą zostawał bardziej intensywny ślad zapachowy i to jako była taka informacja dla innego drapieżnika, mówiąc tutaj o osobniku tego samego gatunku, że ja tu byłem, jakby zostawienie takiej informacji, podpisanie się SMS-em to jest takim na zasadzie, jak my byśmy teraz to zrobili. Pies idąc, no też wiadomo, że idzie w inne środowisko, czuje zapachy innego psa, więc jakby podpisuje swoje na wierzchu, po nim idzie kolejny, zostawienie z kolejnego śladu. Wiadomo, że to są też informacje zapachowe, a tu był na przykład, nie wiem, tam kolega taki, tu była koleżanka taka, nie daj Boże, tego nie jesteśmy w stanie zidentyfikować na zasadzie, a Reksio z podwórka ten czy tamten. Natomiast w momencie, kiedy to jest pies, którego dany nasz, w momencie, kiedy to jest pies, kiedy nasz go zna, no to tutaj jakby jest w stanie go rozpoznać po tak zwanym śladzie zapachowym. Więc tutaj tą stronę ma, to jakiś sens. Dodatkowo, kiedy idziemy na spacer, pies też posikuje, no bo jakby tworzy sobie drogę powrotną do domu. Wracając, gdyby się zagubił, ma też jakiś tam ślad zostawiony, gdzie może sobie sprawdzić kolejne etapy, wracając do swojego miejsca jakby bytowania.
To jeszcze na zakończenie. Mój pies ma takiego na osiedlu znajomego, Bolka, bardzo lubią się razem bawić i w pewnym momencie zawsze dochodzi do momentu, w którym jeden z piesków zaznacza teren, po czym następny zaznacza po nim i taka seria może trwać nawet 5 kolejek. Czy to chodzi o to, że nie wiem, teren należy do ostatniego?
Próbuję przechytrzyć, który bardziej, że tak powiem, będzie na wierzchu, więc tutaj jakby od strony tej behawioralnej jak najbardziej tak. No, ten, który jest na wierzchu, tego najbardziej czuć.
Aha, czyli po prostu, no mówiąc szczerze, ostatni wygrywa, podpisał się, tak.
Podpisał się. Podpisał się, dokładnie się podpisał i zostawił swoje na wierzchu, więc jego zapach jest bardziej rozprzestrzeniony.
Na temat potrzeb fizjologicznych to chyba na ten moment wszystko. Gdyby mieli Państwo jakieś pytania do naszego eksperta, to oczywiście służymy tutaj rolą pośrednika. Proszę nie wstydzić się pytać. A za dzisiejsze spotkanie bardzo Pani Natalii dziękuję.
Dziękuję również.
Do zobaczenia w następnych programach.